Szanowni widzowie, chciałem Wam pokazać dzisiaj teren budowy dworca w Zakopanem. Dworzec jest obecnie w przebudowie. Jak widać, po nowemu będą cztery perony. Nie wiem, kiedy będzie otwarty, ale wygląda to całkiem obiecująco. Tu pragnę zauważyć, że już nigdzie dalej tym pociągiem nie dojedziemy. To będzie stacja końcowa Zakopane. To jest budynek dworcowy i napis Zakopane. Tak to wszystko wygląda podczas budowy. Dziękuję uprzejmie za uwagę.